I sam zrobię.
Ale masz taką po bretońsku, czy jak? Poczekaj, na ogniu, nie?
Jacek i Kaśka witają, można powiedzieć, może nie do końca syna Bolesławca, ale dzikiego kota Bombao, bo tutaj naprawdę żarty i miękka gra się kończą. Nie ma również eklerów w hotelu Grand. Tutaj natomiast przechodzimy do Agaty i Krzysztofa. Wielka uczta, jak zawsze u nich. Proszę Państwa, miękka gra tam również się skończyła. Tak samo jak miesiąc miodowy. Cebula z działki, różne kolory, młoda, srebrna, czerwona. Dziki Chili nóż powraca. Testujemy pora z działki, koperek kupny, jajka oczywiście od zaufanych ludzi tutaj z okolicy. Pora trzeba ją wyczyścić. Majo wykręciłem sam, zresztą widać na paprykarzu pstryknięcie, no bo przecież to jest takie proste, jakoś trzeba zaciekawić publikę takim właśnie stuknięciem. Lecimy na bogato, lecimy fajnie, lecimy inaczej, lecimy szybciej. Pokazujemy wielki styl, wielką klasę. Dziki chodzi masakrycznie. Dziki nóż, dzikiego kota Bombao, por zalewałem wrzątkiem. Nie wiem, czy tak się robi. Później to wypłuczemy. Ciach, cebulka domowa, pstryk. Lecimy na bogato, lecimy inaczej. Nóż pracuje. Dlaczego pracuje? Bo jest fajny. A jeżeli jest fajny, trzeba go używać. Wsypujemy wszystko, koperek, cebula, czerwona, pora. W zasadzie por mógłby być. Jajeczko leci na twardo. Cudowne jajeczko. Widać różnicę między takim jajeczkiem a jajeczkiem kupnym. W zasadzie już nie kupuję jajek w sklepie. Dlaczego miałbym to robić, skoro bawię się na innym poziomie dzikiej prawdy? Czy wy też tak możecie się bawić? Nie wiem. Mieszamy. Ale patrzcie na to, czegoś zapomniałem. Ale oczywiście dodałem kukurydza, majonez, trochę jogurtu, sól, pieprz. To danie miałem przez dobry tydzień, bo teraz lecę inaczej.